Duża na dialekcie. Na południu czuje się ten, ten a, akcent grecki trochę, a na północy to jest inaczej. Jak jo. Jo je nie. A, a, no, no dobrze. No, te, i, to, to jest pierwsze, ale potem będzie o tym temacie. Teraz będzie powiedzieć, co to drugo. To miasto tutaj nazywa się a, Fushë-Kruja, czyli Kruja Pole. I w jednym momencie, w jednym wypadku była znajoma po całym świecie. Dlaczego? Tu był pan George W. Bush, ten prezydent Ameryki. Nie wiem, to mówiło się, no może by to i plotkami, co podpisał jakie umowę o, związaną z jednej cementownej. Będziemy to zobaczyć, kiedy jedziemy do Szkodry. Ale te, ten pan Bush e, potem, co podpisał te e, umowy, te dokumenty, nie, wie, nie wiem co, a, spotkał się z Albańczycami, a tu były więcej od dwieście pięćdziesiąt tych F B I agentów i albańskiej policji jeszcze więcej. I na wypadku jeden od tych e, ochroniarzy patrzył, co na, na ręce prezydenta nie było więcej zegarka. Po prostu, po prostu po albańsku czy po polsku wkradli go. Ale kancelaria powiedziała, te za sztampę powiedziała, co a to on dał na prezent jakim Albańczyku, a komu to dał, nikt nie wie. A teraz on stoi tutaj, na waszej lewej stronie. Proszę państwa, zobaczcie, on, jak on wita ręką, to jest pan Bush. Ale zegarka na ręce nie ma.
No właśnie.
A tutaj przed nami, gdzie, gdzie teraz a, co to budują, to tutaj była ta kawiarna, gdzie pan Bush kiedyś tutaj pił kawę. Pił kawę i właściciel ma to jak symbol, świetny symbol, to znaczy krzesło, gdzie prezydent, prezydent tych Stanach Zjednoczonych położył, przepraszam, swój tyłek. I to. I wracamy się do, ten, do tego, znaczy do potrawy, do charakterystycznych rzeczy tutaj w Albanii. Pierwsze. Szkodra na przykład ma swoje najważniejsze, co może być i dlaczego jest znajoma, to jest jedna ryba. Ryba, która nazywa się karp. Tak, ale, ale to nie ten polski karp królewski, który, nie wiem, ale dla mnie to jest błąd, nazywać go królewskim. Ja Wierzcie mi, ja go przygotował go, ale nie mogę jeść te, tego karpia. Dlatego dla, nie mogę jeść tego karpia, dlatego co on, ja, ja patrzyłem, jaka była woda, gdzie on, oni trzymali te karpie, biedne karpie, ta, ta woda jak kawa. A u nas w Szkoderskim jezioro, w Szkoderskim jezioro, to jest taki, to jest taki karp duży do dwudziestu siedmiu kilogramów. Tak, no. A pierwsze to. Drugo, ten karp nie karmi się, znaczy tym wodnym roślinami, a on karmi się ślimacima. No, na, na, Szkoderskie, na, na Szkoderskie jezioro są takie ślimaki malutkie, które on zlama w ustach. Karp ma cztery zęby. I tym zębem ma, zlama te ślimaki. I dlatego, dlatego nie ma ten zapach mula. I um, gotuje się jedna potrawa e, szkoderska, nazywa się szkoderska tawa. I e, bardzo e, smakujące i to jest i w liście tych kulinarskich, e, znaczy książki po całej, po całej e, Bardzo piękne miejsce. Ma dużo e, tych ludzi, którzy mają ochotę tu przejść jedną noc, czy więcej tego. A na waszej, proszę Państwa, prawej stronie możemy zobaczyć tutaj ten, te, te, ten basztę tych e, sygnalistycznej i tu bliżu też e, biały budynek, który Muzeum Narodowe, znaczy Skanderbegowie. A to budowali, budowało się w czasie e, komuny na pięćset, e, na, na rocznicę pięćsetej, a od śmierci Skanderbega to jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Projekt też robiła córka dyktatora Envera Hodży. I dużo pracowało się, ale tylko mało ma tych oryginalnych rzeczy i broni Skanderbegowych tutaj. Tu e, więcej są kopie, a na przykład broni Skanderbegowych są w e, Muzeum Narodowym w, we Wiedniu, w Austrii. I dwa lata temu przynieśli tutaj w Albanii ten e, miecz Skanderbega i helm jego. I były tutaj około pięćdziesiąt różnych ochroniarzy e, z, z Austrii, którzy pilnowali, znaczy cały czas, co nie by się zdarzyło coś tym bronią. A, a ma też z tego, Z tych broni Skanderbegowi ma też i w Wenecji. Jak ja powiedziałem, dwa razy to ta twierdza była, znaczy, okrążona od e, tureckiej armii. Pierwszy raz sułtan Murat drugi, syn tego Murata pierwszego, który w tysiąc trzysta osiemdziesiątym dziewiątym roku zginął na Kosowo, zabił go serbski ten bohater Miloš Kobilić i jego syn Murat drugi trzymał pod okrążeniem tego Kruju rok. Nie udało mu się i wrócił do Edreny, ale po drodze on i umarł i mówi się, co od, od gniewa. A potem jego syn z armią od trzysta pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy okrążył ten, to miasto, trzymał pod okrążeniem półtora roku, a nie udało mu się wejść do miasta. I tak do śmierci Skanderbega, do cztery lat po śmierci Skanderbega, znaczy Kruja padła w rękach Turków. Osoby, które nie będą, znaczy na obiad, mog, mogą zobaczyć po tej ulicy, po tym sklepie, a też na, na prawej stronie, tu dole, pod tej restauracji, na prawej stronie około, około pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów, metrów, tutaj jest też sklep. Jedna kobieta tutaj produkuje najlepsze lody, najlepsze lody, które mogą być tutaj w Albanii. Ona pracowała w, do, do Włoszech i tutaj ona weźmie wszystko, co potrzebuje, co wyprodukowała, znaczy te lody. Ten resta- ta restauracja nazywa się, nazywa się Panorama. Dobra restauracja, będziemy teraz iść tu. Autobus idzie, jedzie do parkingu. A tutaj będziemy się też i spotkać, kiedy autobus wraca się z tego z parkingu. Idziemy wszyscy, wszyscy razem. Parkuj tu przed. Tu, gdzie chce.
Poczekaj.
To jest Albania. No tu możesz.
To było dobre.
To jest Albania.
To było dobre. To jest Albania, tu możesz.
Gdzie to?
Aha. I chyba nie będę tego brał do restauracji.
Ale tu jest wysoko, ja chyba sobie żakiet wezmę.
Ale potem od razu idziemy do góry.
Aha.
Jakiś ślub chyba.
Koszulę wciągnąć.
Tu będzie chłodniej, to trzeba wziąć marynarkę, ja myślę.
Za chwilę.
O, mam.
Dość czysto.
O, tam nie pojedzie w tą stronę, nie? A,
Jo, on skręci chyba jeszcze, jeszcze będzie. Jo, jo, jo,
a, skrę... a myślałem, że w tunel jeszcze.
A nie, chyba w to słońce jeszcze pojedzie.
Ja mam chyba dojść na jak to tak później wygląda. Segregować. Ile to było, tak, Karolina, do tej miejscowości godzinę?
Nie, nie całą ona mówiła, nie wiem. Tylko po drodze będzie ten taras widokowy czy coś, nie?
Aha,
No ten taras jeszcze będzie, no i wtedy.
Gdzie ty masz czas? No ale w lesie bo słupy elektryczne.
Nie, zobacz, zobacz, jak ładnie na
Ale tam.
A to jest osiedle jednorodzinne.
No, zobacz tam. No.
Osiedle,
Jednorodzinne.
No, i na...
I kościół też.
To, co widzimy po lewej stronie, to jest właśnie wyspa Święty Stefan. Proszę Państwa, tutaj na tej wysepce już na początku piętnastego wieku y, mieszkali ludzie. Była to wioska rybacka, typowo wioska rybacka, która tutaj funkcjonowała tak naprawdę do końca y, wieku dziewiętnastego. Potem zaczęła się wyludniać. Ludzie, głównie, no wiadomo, rybacy, czy tej ryby zabrakło, <laughs> no w każdym bądź razie y, ludzie zaczęli wyjeżdżać, y, mężczyzn brano do wojska i w roku tysiąc dziewięćset dwunastym, jak na wyspie mieszkało około stu pięćdziesięciu osób, to po drugiej świa- wojnie światowej dwudziestu. W związku z czym tutaj wymyślili, zresztą wydaje mi się, że bardzo dobrze, żeby i tych dwadzieścia osób wysiedlić z tej wysepki, wyremontować domy i stworzyć wyspę hotelową. Tutaj jest sto hoteli. Mówi się, że to Święty Stefan to wyspa sto, stu hoteli, bardzo luksusowych. Gwiazdy y, show biznesu bardzo często przyjeżdżają tutaj. Jakiś apartament, nie wiem czy w dalszym ciągu ma, ale Sofia Loren miała tutaj y, i wszystkie y, temu tego typu podobni celebryci, aktorzy, czy, czy też no dzisiaj to są celebryci bardziej już ci, no, y, przyjeżdżają tutaj i odpoczywają. My spróbujemy się zatrzymać w miejscu takim, żeby Państwo mogli zrobić zdjęcie. Na wyspę wejść nie można. Było przynajmniej w ubiegłym roku kiedyś był tam y, płatny ten... A tu? Przy tym... Chyba, że... Proszę Państwa, spróbujemy tu się zatrzymać, ale...
Czekaj, kierowca się zatrzyma.
No ale tak jak mówię, no jest tutaj, proszę zobaczyć, dosyć niebezpiecznie i bardzo proszę o e, uwagę, kiedy będą Państwo e, robili te zdjęcia.
Co? Nie wychodzimy, nie z autobusu zrób.
Wejść, e, kiedyś można było wejść za pięć euro, potem sześć euro kosztowało.
Państwa, bo mam taki pomysł. Proszę robić zdjęcia, jak wszyscy zrobią, to przejdziemy całą grupą. Wtedy będzie bezpieczniej niż na pierwsze wjechanie. Dobrze? Patryk!
Patryk!
Wyspa jest do sprzedania, bo to mówią przeklęta wyspa. Byli tutaj Dominikanie na tej wyspie, zresztą klasztor pozostał. Kiedy przyszedł na te tereny Napoleon, kazał w ciągu dwóch dni po prostu wynieść się im. I wtedy zaczęli odprawiać tak zwaną czarną mszę. Chodzili przez dwa dni wkoło wyspy z, ze świecami zapalonymi, skierowanymi do dołu i powiedzieli, przy tym mówili, że każdy, kto tutaj na tą wyspę trafi, to spotka go coś złego. I to fatum ciąży nad tą wyspą, bo jest historia, że ktoś tam zakupił na tej wyspie i też nieszczęśliwie zmarł i teraz jest tak, że ta wyspa jest atrakcyjna w ciągu dnia, ale nikt nie nocuje, wszyscy wracają na noc do Dubrownika, także boją się, bo jeszcze nikt tego nie odczynił. A jest tam przepiękny ogród na tej wyspie, że można sobie, jak ktoś ma dosyć zgiełku tutaj Dubrownika i tych wielkiej ilości turystów, to na tą wyspę po prostu płynie na plażę. No właśnie, ja też tak myślę. Tak, że ten urok czas byłoby zdjąć. <laughs>
Tam z góry jeszcze jadą. O. Wepchał się.
Oj, tak to jest. Widzisz, i szwagra nie ma.
To?
Szwagra nie ma, przed chwilą zmarł.
O.
U Agnieszka ojciec.
A co, a co się stało?
On miał raka już osiemnaście lat, nie płuc.
Co?
Raka płuc.
Nie, musimy przesunąć.
Ale on już, on już dwa tygodnie temu to piwo wypili i tak nie, nie może być.
Uuu.
No widzisz,
Ale on chorował dłuższy czas?
Jo, jo, jo.
on chorował, ale jak był na chodzący, nie?
Teraz znów był na apoteki.
Aha. Ile miał lat?
Młodszy ode mnie. Czekaj. sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt osiem albo sześćdziesiąt dziewięć.
Ale zajebiście, kurde!
No. Oj, zdjęcie zrobić teraz.
Aha.
Czekaj, na zrób naszemu kierowcowi zdjęcie. No, ja.
Kierowcowi.
Koszuli by lepiej wyglądał.
O.
No właśnie.
To będzie już pamiątka.
Wziąłby białą koszulkę, to by było ten.
No, było bardziej widocznie.